1 września 1959 roku w Szkole Podstawowej nr 1 imienia Henryka Sienkiewicza w Żarowie zabrzmiał pierwszy dzwonek obwieszczający rozpoczęcie nowego roku szkolnego. Do nauki w klasie pierwszej B przystąpiło wówczas 38 uczniów. Wychowawczynią klasy została pani Halina Bocian. Od tamtej chwili minęło dokładnie 60 lat. 1 września 2019 roku pod budynkiem dawnej szkoły podstawowej nr 1 w Żarowie zebrali się byli uczniowie wspomnianej klasy. Niektórzy z nich od dzieciństwa nadal mieszkają w Żarowie, inni przyjechali z Głogowa, Raciborza, Świdnicy, Świebodzic, Śląska, spod Głuszycy, a nawet ze Szwecji, Kanady i Stanów Zjednoczonych. Po 60 latach u wejścia do dawnego budynku szkoły podstawowej nr 1 znów pojawił się szkolny sztandar. Według starego dziennika odczytano również listę obecności. Po wykonaniu pamiątkowych fotografii pochód skierował się w stronę cmentarza komunalnego, aby złożyć kwiaty na grobie pani Haliny Bocian. Po części oficjalnej absolwenci szkoły przenieśli się na salę, gdzie nie obyło się bez wielu wzruszających wspomnień oraz oglądania starych czarno-białych fotografii z czasów szkolnych.
W 1965 roku przejęłam klasę po pani Bocian, która objęła stanowisko dyrektora szkoły numer 1 w Żarowie. Klasa liczna składała się po prostu z uczniów dobrych, bardzo dobrych i średnich. Problemów wychowawczych nie nastręczała zbytnio, dlatego że w tym okresie i ubiór ucznia, i postawa ucznia była bardzo ważnym elementem wychowawczym każdej niemal szkoły i każdej klasy. Współpraca z uczniami i rodzicami ich układała się bardzo dobrze i wspomnienia, które dzisiaj mi się nastręczają po wypowiedziach wielu uczniów, byłych uczniów, są naprawdę wspaniałe i nie Nie sprawiają po prostu żadnych problemów, które mogłyby być nieprzyjemnie przyjmowane po długich, długich latach. Dziś spotkałam się z uczniami, byłymi uczniami i bardzo miło wspominam wszystkich uczniów, których uczyłam fizyki, chemii przez 2 lata w szkole numer 1 w Żarowie.
Ponadto dla byłych uczniów Szkoły Podstawowej nr 1 przygotowany został zestaw pytań dotyczących budynku, w którym przed laty pobierali naukę. Egzamin wszyscy zdali z wynikiem bardzo dobrym, wykazując się przy tym znakomitą pamięcią. Nagrodami były książki poświęcone historii ziemi żarowskiej oraz inne drobne upominki. Organizatorem spotkania uczniów z klasy pierwszej B ze Szkoły Podstawowej nr 1 imienia Henryka Sienkiewicza w Żarowie była pani Grażyna Przybylska.